Kurwa, już mi gaz.
Wow. Na dachu ktoś jest?
Dwóch ludzi za mną ktoś się dusi.
Na dachu więzienia jest typ w ogóle, jeszcze kurwa. Więcej was matka nie miała.
Zaraz padnę. Kurwa.
Dobili cię nawet. Skrócili ci męki.
O Boże. Jak tak można? No?
Kogoś mamy chyba na piętrze. Dobra, no to jest sytuacja niedobra, powiem szczerze.
Pewnie, że nie dobra.
Ktoś za mną? Nie, to fioletowy gej.
Boże, z życiem. Niech trochę się zregeneruje.
Wiem, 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 wiem.
Niech ci pan... A, on pancerza też nie ma. O kurde.
Co, zmieszczę się tu czy nie?
W tunel mógłbyś wejść. Wejść w dół może. O, chociaż nie.
Nie, w tunelu ktoś stoi pewnie. Nie, się nie zmieszczę.
O.
Na dachu pewnie są.
Mhm.
A.
Dobra, w dziurę wskakuj, tyle, trudno. Ostatni typ ci został, dawaj do, do, do dziury, dawaj do dziury.
Mam go.
Wow.
Wow! Easy.
Wow. Wow.